Hello, motherfucker. Dawno mnie nie było, nie? Dzisiaj taki, kurde, tańszy, kurde, klimat sobie robię. Obiadek, kurde. Tak o, ziemniaki, kurde. Już je tarkowałem trochę. Mamy por ogólnie. Do tego, kurde, dopierdolę tą mąkę, kurde. Moje przyprawy jakieś tam ogólnie. No i później na patelachę i kurwa i zobaczymy, co z tego wyjdzie, no nie? Będzie dobrze. Sobie narobię takich kotletów, kurde, i tego. I będzie gites chyba, myślę, nie? Taka papka, kurde, się zrobiła tego. Ale tak o. Tutaj pytanie, kurde, by było, o, już dostałem. Skąd, jaką pierś, ja mówię, jak ja robiłem. No oczywiście trzeba było, kurwa. No żeż kurwa, no. Zamrożoną. Ogólnie. Mówię, kurwa, trzeba robić, wiesz, póki jest zamrożone. Wrzuciłem i do tarkę i kurwa jedziesz, no nie? Ogólnie. Grzeje się, kurde, właśnie tutaj ten pierdolnik. Także ten, no, więc kurde, zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Albo nie, myślę, że będzie dobrze. No, Pierwsza tura. Idzie, kurde, idzie. Myślałem, że kurde będzie się to rozpierdzielało i ten, ale stabilne, mocne, kurde, zbite, kurde, są, no nie? Ogólnie. Będą, kurde, zajebiste, a jeszcze, kurde, jak pachnie, kurde, w ogóle. Ten por, kurde, tutaj robi ten zapach, kurde. No rewelacja. Nie, rewelacja, mówię. Jak zrobię wszystkie, kurde, to pokażę, no nie? Kurde, zrobiłem. Właśnie się kończą, kurde, tam jeszcze się, kurde, kończy, kurde, ostatnie. Szczerze mówiąc, no kurde, zżarłem już, kurde, połowę, no nie, oczywiście. Troszeczkę tego wyszło. Jestem tak zadowolony, że ja pierdolę. Jakie dobre, dobre pizdeczkę. Naprawdę, kurde. Na razie, trzymajcie się, kurde. Tylko Kurwa, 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 kurwa. A, taka akcja. O! Teraz. Z tym małym kurwa ziewalkiem. Małym szatankiem, kurwa. Ach. Zjem i padnę. Jest taka możliwość. Będę żarł. Będę spał. Będę kurde śnił w dobrych rzeczach. O żarciu, żeby znowu je zjeść. <laughs> No, tak mi się wydaje. Dobra, trzymajcie się. Trochę roboty było, kurde, trochę czasu, kurde, poszło, ale nie jest źle. Nie? Kurde. Yeah. <laughs>